Ty występujesz w klubie Kotłownia Lublin.
No, reprezentuję, no.
No, KW Kotłownia Lublin.
Tak.
To dziwna nazwa.
Dlatego, że w ogóle...
Wyobrażasz sobie nazwę Caldera Madrid? No bo caldera po hiszpańsku to kotłownia.
O, ale wiesz co, bo to się wzięło trochę stąd, gdzie ten klub był, miał swoją pierwszą siedzibę.
Caldera Madrid.
Wiesz, wspinanie to jest młody sport. I jak powstawał klub właśnie Kotłownia, to on był...
To jak ty założysz klub, to on się będzie nazywał Klub Remiza Strażacka?
Nie, on będzie się nazywał 602 AM.
Jak?
602 AM będzie się nazywał.
602 AM?
Tak.
I co to znaczy?
O, to dużo znaczy. To są właśnie...
Aleksandra Mirosław, a 602?
6 <laughs> to jest znowu całe rozwinięcie. W tym złotym medalu jest 6 gram złota.
Tu jest ile?
6 gram złota.
Tylko 6 gram? Ale dziady.
Ale w ogóle daj mi dokończyć.
A to jest w ogóle 602. Aleksander Kwaśniewski mógłby założyć taki klub. AK 0,5.